W tym szkoleniu przedstawię import nowych kategorii z pliku CSV. Niezależnie czy masz już utworzone kategorie na sklepie, czy masz pustą bazę kategorii, możesz z pliku CSV o takim schemacie masowo tworzyć kategorie pierwszego, drugiego, trzeciego i głębszych poziomów. Pierwsza kolumna musi być pusta, nie podajemy żadnych danych. W drugiej kolumnie podajemy mapę kategorii. Ważne, aby kolejne kategorie znajdujące się w kolumnie B były oddzielone kreską pionową, czyli znakiem pipe. I tu kolejno pierwszy poziom kategorii to na przykład części stare motocykle, drugi poziom to części Jawa i trzeci oświetlenie. Przejdź do panelu administracyjnego, asortyment kategorie, wybierz przycisk importuj. Wybieramy kategorię, eksport ścieżki kategorii, czyli nieusuwalny schemat, który można też eksportować. A my zajmiemy się w tym scenariuszu importem. Importujemy plik CSV, importuj. I sprawdźmy, jak to wygląda po stronie sklepu. Odświeżam stronę. Świetnie, import powiódł się.